Siemano. To, to moja szkoła. To moja szkoła. O, muszę ranować, muszę uciekać. Na razie, widzowie, muszę ranować. I co to jest Mogilana szkoła? Polecam. Muszę uciekać. Nie wolno. Ja się boję teraz. O, przepraszam. Dobra. Ym, wszystko jest na razie dobrze. Dobra. Jak widzieliście, widzieliście film, gdzie wam pokazuję, gdzie to ja sam idę na drogach. Nikt mnie nie zawozi. Akurat to jest... Akurat idę tak. <laughs> Sorry, że się nie patrzę w kamerę, ale też muszę patrzeć na drogę. Bo jak nie będę patrzył, to mogę zginąć. Dobra. Na razie to na tyle będzie. Jutro wam pokażę. Spróbuję zrobić wam cały film o mojej szkole. A spróbuję. Musi mnie wolno nie zauważyć. Albo zrobię kamerę na chwilę tak i ją odwrócę. Jakby co, widzowie, wbijajcie na mój kanał. Chcę do dwadzieścia pięć subów. A nam się to uda. To się wszystko uda. Więc na co czekamy? No właśnie czekamy na jedną rzecz. Teraz tylko spauzowałem. Czekam na jedną rzecz ważną, którą chciałem to zrobić. Czyli wam powiedzieć, że ja mieszkam w Chorowicach. Tak, mieszkam w Chorowicach. Czekajcie, bo za chwilę się muszę ten przypatrzeć. Więc ja idę. Chyba nic mi się stanie z tą drogą. Widzimy się na kolejnym odcinku. A jak nam się uda, to nawet wbijemy pięćdziesiąt subów. Spróbuję przez cały dzień nagrywać. Spróbuję. Spróbuję cały dzień nagrywać moją całą lekcję. Nie wiem, jak to zrobię, ale też mogę odwołać ten pomysł, bo a mi spada śnieg. Przepraszam, ale spada śnieg. Pada śnieg, pada śnieg. <laughs> Coś tam dalej. Nie pamiętam. Dobra, nieważne. Nieważne. Um, A na pewno też będziemy... Przepraszam za takie dźwięki, ale to są tylko samochody. O, i to nasz... To mój kościół. Chwila. Dobra. Patrzę, bo ja zawsze mam autobus. Nie chcę też się spóźnić na niego. Ale mogę wam pokazać mój cały kościół. Tak wygląda mój cały kościół. Tutaj serwią co godzina. Tutaj tak jest. Więc widzimy się w kolejnym short, shorcie. Widzimy się na kolejnym shorcie na tym kanale. Um, właśnie, chciałem wam coś wyjaśnić w ostatniej minucie. To, że jak słyszycie takie coś, to trochę się porusza na swoich filmach. To dla was nie było dziwne. Albo te głosy, co czasami tam, co mówią. To moja mama, bo chce, żeby byłem cicho. Więc na pewno się pojawi odcinek na kanale. Dzisiaj. A to dzisiaj na tyle. Koniec odcinka chyba. Zostawicie osiemdziesiąt lajków. Ludzie czterdzieści lajków przyjmę. Serduszka dwa. Emotka. Już się mogę. I kolejny odcinek wlatuje na kanale z moje życie. Bo